Mata masująca Cosy Vibra. Największa fizjoterapeutyczna powierzchnia pracy, bo aż 175 cm na 57. Cztery strefy oddziaływania. Co ważne, aktywność na poziomie masażu wibracyjnego i do tego jeszcze termoterapia. W ciągu kilku minut rozgrzewa się niemalże do 60 stopni. Co jest ważne, na każdym z poziomów, czy to będą ramiona, szyja, tutaj pracują dwie głowice wibracyjne, plecy cztery głowice wibracyjne, podudzia, uda, pośladki cztery głowice wibracyjne i nogi dwie głowice wibracyjne. Dzięki temu, że jest elastyczna, użyjesz tego w różnych miejscach i w różnych ułożeniach, siedząc, leżąc albo półleżąc. Niesamowite oddziaływanie relaksujące, wzmaga, wzmacnia metabolizm, poprawia ukrwienie, daje generalnie ukojenie, likwiduje skutki stanów zapalnych, bóle głowy. Poczujesz niesamowite rozluźnienie i przyjemność w każdej chwili w domu, kiedy tylko będziesz potrzebował. Wysoka jakość wykończenia, do tego pilot intuicyjny, jeśli chodzi o sterowanie. Na nim właśnie widać cztery strefy oddziaływania, jeszcze raz masażu wibracyjnego i termoterapii. 5 programów wibracyjnych dostosowanych do naszego ciała, tak aby dostarczyć jak największego relaksu, aby w największym stopniu podnieść metabolizm, podnieść, zaktywizować przepływ krwi. Do tego 3 intensywności i co jest ważne, podgrzewanie. W każdym masażu jest to bardzo ważne.